Witam, dzisiaj chciałbym pokazać Wam słuchawki bezprzewodowe, które moim zdaniem są najlepszym wyborem, jeśli chodzi o słuchawki. Zapraszam. Ok, cztery zalety i jedna wada, jeśli chodzi o te słuchawki. Pierwsza wada, yy, znaczy pierwsza zaleta, przepraszam, to jest bateria, która wytrzymuje nawet kilkanaście godzin na, na jednym ładowaniu. Tak, dobrze słyszeliście. Te słuchawki są tak wytrzymałe, że na, na, na jednym ładowaniu potrafią wytrzymać nawet, nawet kilkanaście godzin bez, bez ładowania. Druga zaleta, dobrze wyciszają dźwięk. Oraz trze- trzecia zaleta, dobra cena. No jak za te słuchawki zapłaciłem dwieście złotych, mi się wydaje, że one są całkiem dobre jak na taką cenę. I ostatnia zaleta to jest stylowy, to jest stylowy, stylowy wygląd. To jest jedna wada, brak kabla do słuchawek. Chodzi mi oczywiście o taki o kabel. Do, ty, w tych, do tych słuchawek nie, nie da się nigdzie takiego kabla podłączyć. Jest, one są tylko bezprzewodowe, nie na kabel, one, one są tylko bezprzewodowe. Tak więc no, przy, przedstawiłem wam cztery zalety i, i, i jedną wadę na, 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 na temat tych słuchawek. Mam nadzieję, że wam się podobało i co? Widzimy się jeszcze kiedyś.